Podkaszarka spalinowa czterosuwowa to narzędzie, które zaskakuje już od pierwszego uruchomienia. Jeśli zastanawiasz się, co się za tym kryje, zostań z nami. Na pierwszy rzut oka różnica między nią a starszym bratem, czyli kosą dwusuwową, jest dość subtelna, ale w praktyce ogromna. Już samo to, że nie musisz mieszać paliwa z olejem w odpowiednich proporcjach, sprawia, że życie staje się trochę łatwiejsze. Dodatkowo jej praca jest o wiele mniej uciążliwa dla uszu. Naprawdę sąsiedzi będą Wam wdzięczni. Podkaszarka o mocy 1,8 konia mechanicznego to nie tylko wydaje się być bardziej kulturalna podczas pracy, ale także oferuje lepsze osiągi. W dodatku czterosuwowy silnik jest mniej dymiący. Dzięki czterosuwowej konstrukcji jej ruch jest płynniejszy, a moment obrotowy pozwala na skuteczniejsze przycinanie nawet gęstych traw. Ta maszyna pracuje z gracją, jakby zamiast paliwa tankowała herbatę z melisy. Można śmiało powiedzieć, że to nie tylko narzędzie, ale i przyjaciel w walce o ładny ogród. Świetnie sprawdza się w przypadku bardziej wymagających użytkowników, którzy cenią sobie nie tylko efektywność, ale i komfort podczas pracy. I właśnie dlatego przygotowaliśmy dla Ciebie kompletny zestaw akcesoriów, który gwarantuje Ci ochronę podczas każdej pracy w ogrodzie. W bogatym zestawie znajdziecie maska ochronna z osłoną twarzy z siatki, nauszniki ochronne, zestaw akcesoriów do cięcia trawy, zarośli i chwastów, czyli trójząb, tarcza z 40 zębami, trzy głowice tnące z żyłką 2,4 mm o profilu okrągłym, opakowanie żyłki o średnicy 2,4 mm i długości 10 metrów, trymer. Jednak najważniejsze jest bezpieczeństwo, dlatego kosa została wyposażona w blokadę przed przypadkowym uruchomieniem ostrza. Jego ergonomiczny kształt i łatwość obsługi pozwala szybko uruchomić lub wyłączyć podkaszarkę. Przyciski dźwigni przepustnicy zapewniają wygodny i intuicyjny dostęp. Podsumowując, podkaszarka spalinowa czterosuwowa o mocy 1,8 konia mechanicznego to nie tylko technologiczny krok naprzód w porównaniu do starszych modeli, ale również praktyczne narzędzie, które nie zawiedzie Was, gdy wypowiecie wojnę nieujarzmionej dżungli w Waszym ogrodzie. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dzisiaj. Zostawcie lajka, komentarz, a my widzimy się w kolejnym materiale.